Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Szkoły Kairos Polska. Jest to braterska szkoła misyjna, na której będziemy uczyć się wielu pożytecznych rzeczy, po to, abyśmy mogli mieć narzędzia do tego, aby w właściwy sposób zwiastować Ewangelię. Jeśli chodzi o temat, który dzisiaj Wam przedstawię, jest to temat od stworzenia do odkupienia. Możemy patrzeć na Słowo Boże z różnego punktu widzenia. Na przykład mamy Stary Testament i to będzie przygotowanie zbawienia. Cztery Ewangelie mówią nam o wykonaniu zbawienia. Dzieje apostolskie natomiast to ogłoszenie, proklamowanie zbawienia. Listy to nauczanie zbawienia. Objawienie to dopełnienie zbawienia. Więc mamy w ten sposób zamknięto właściwie całą panoramę, w jaki sposób Bóg przygotował te wspaniałe księgi, aby nas doprowadzić od początku do końca. To właśnie Pan Bóg powiedział, że On jest Alfa i Omega, On jest początek i koniec. I rzeczywiście tak jest to rozpisane w naszych księgach, które mamy. Pismo Święte zawiera główne tematy. Gdybyśmy wzięli na przykład Stary Testament, to poszczególne księgi zajmują się takimi głównymi tematami. Na przykład gdybyśmy patrzyli w Księgę Genesis, to takim najważniejszym tematem jest upadek. Dlatego, że w ten sposób widzimy, jak wszystko się zaczęło. Zaczęło się właśnie od upadku w grzech i później 6000 lat naprawiania tego, co zepsuł człowiek w jednej chwili. Eksodus pokazuje nam piękny okres w historii Izraela, ale głównym tematem jest odkupienie. Księga Lewitykus na przykład mówi o tym, że człowiek powinien być poświęcony Bogu, całkowicie Jemu oddany. Księga Numeri pokazuje nam służbę, że człowiek wierzący powinien Bogu służyć. Później mamy Deuteronomium i ono mówi o posłuszeństwie. Człowiek wierzący powinien być Bogu posłuszny. Jest to trzeci aspekt wiary. Pierwsze jest zaufanie do Boga, pierwsza to jest wiara Bogu i Jego Słowu i trzecia to jest posłuszeństwo Słowu Bożemu.
Dlatego mamy zawsze dwie drogi pokazane właśnie w Deuteronomium, że albo idziemy drogą posłuszeństwa i otrzymujemy błogosławieństwo, albo idziemy drogą nieposłuszeństwa i zbieramy przekleństwo. Również Księga Jozuego pokazuje, głównym tematem tej księgi jest zwycięskie chrześcijańskie życie. I pod takim kątem możemy również tą księgę rozważać. Gdybyśmy sięgnęli dalej, na przykład do Księgi Sędziów, moglibyśmy zobaczyć, co się dzieje, kiedy w naszym życiu nie objawiają się królowanie i wielkość Pana Jezusa jako Króla. Wtedy przechodzimy klęski i rozczarowania. I mottem tej księgi jest: i nie było króla w Izraelu, i każdy czynił to, co mu się podobało. Więc można Pismo Święte również rozważać z punktu widzenia chrześcijańskiej wiary i znajdziemy odpowiednie główne tematy do tego, aby móc budować na tym swoje życie. Oczywiście historia zbawienia człowieka jest bardzo istotna, ponieważ rozumiejąc, o czym mówią poszczególne księgi, jakich czasów one dotyczą i jakich sposobów działania, prawda? Na przykład Stary Testament, gdybyśmy wzięli pod uwagę jeszcze jako przygotowanie zbawienia, no to widzimy wyraźnie, jak się ta historia ludzkości rozwija i mamy różne okresy tej historii zbawienia i potem dalej. I myślę, że warto byłoby omówić, jeśli rozumiemy tą historię, to oczywiście jest to o wiele bardzo ważne. Na pewno inaczej działał Pan Bóg przed okresem nadania zakonu. Inaczej działał Pan Bóg w dziejach apostolskich, inaczej działał w czterech Ewangeliach. Trochę inaczej możemy uczyć na temat zbawienia. Będzie ono się różniło na przykład w nauce apostolskiej od czterech Ewangelii. Natomiast objawienie pokaże nam wyraźnie, co było, co jest i co będzie potem. To jest takie główne motto oczywiście Księgi Objawienia. Pismo Święte pokazuje też, że niezrozumienie podziału eonicznego na przykład, czy dyspensacyjnego prowadzi do zamętu, bo wtedy odmieniamy czasy i chwile, które Bóg w mocy swojej ustanowił, a nie jest to pozytywne, tylko jest to jednak negatywne zjawisko.
Dlatego też ten podział eoniczny dzieli Biblię na siedem okresów i pokazuje po kolei. Pierwszy okres to jest okres niewinności. On się zaczął przymierzem z Bogiem Adama, nadaniem mu praw i wolności. Adam otrzymał tam Boże zapewnienie o tym, że Bóg uczynił go istotnym ogniwem Bożego dzieła stworzenia. Pozwolił mu panować nad tym stworzeniem i ten podział eoniczny pokazuje, że każdy z tych okresów rozpoczyna się przymierzem z Bogiem i kończy się Bożym sądem. I tak było też z Adamem. Pan Bóg najpierw ma jakąś umowę z Adamem odnośnie Edenu, ludzkości, pomnażania tej ludzkości, wypełniania ziemi i na końcu mówi wyraźnie, że może by strzegł oczywiście Bożego przykazania i też kiedy Adam upada, kończy się ta historia Bożym sądem, czyli wypędzeniem Adama z ogrodu Eden i Ewy. Następnie danie im zapowiedzi Odkupiciela właśnie w tak zwanej protoewangelii 3.15. Więc pierwszy raz Bóg mówi o zbawieniu człowieka właśnie w 3.15 Ewangelii Stwórcy. To jest pierwszy raz użyta Ewangelia właśnie w pierwszej księdze Mojżeszowej. Drugi okres jest to okres sumienia. Pan Bóg pozwolił człowiekowi, aby przez wpisane w jego serce prawa boskie mógł postępować tak, aby Bogu się podobać. Okazuje się, że mamy tą historię od Abla aż do potopu. A więc widzimy wyraźnie, że Abel kontynuuje ten sposób pojednania z Bogiem, którego nauczył go Pan Bóg poprzez jego ojca w ogrodzie Eden, kiedy za jego grzech zostały złożone zwierzęta, a w skórę tych zwierząt Adam i Ewa zostali ubrani. Widzimy też w tym okresie sumienia, że jednak ludzie odrzucają sumienie i idą drogą zła. I to tak dalece, że zaczynają ludzie łączyć się wbrew naturze z istotami anielskimi. Kończy się to oczywiście Bożym Sądem I spada potop. Ale również w tym czasie Bóg daje ratunek. I tym ratunkiem jest Arka Noego. Niestety ludzie nie ratują się, nie wchodzą do arki, nie słuchają Ewangelii i giną w wodach potopu. Tylko 8 osób, Noe wraz ze swoją rodziną, jest oczywiście uratowany. Więc znów już ten okres sumienia rozpoczyna się przymierzem z Bogiem i kończy się Bożym Sądem. Co jest tak też istotną rzeczą, że to nie tylko Abel składa ofiary, ale kiedy rodzi się Enosz, wnuk Adamowi, Adam również szuka Boga i jest napisane, że zaczęto wzywać imienia Pana. To jest bardzo ważne, zawsze przy ołtarzu wzywano Bożego imienia i Pan Bóg im oczywiście odpowiadał. Następny okres to jest, ludzie chcą samostanowić o sobie. Mamy trzy pokolenia, Hama, Sema i Jafeta, i oni się w ten sposób dzielili i Pan Bóg podzielił ludzkość na takie trzy rody, jednak oni mają inny plan. Chcą według swojego planu zjednoczyć cały świat, stwarzając jedno polityczne państwo, jedno polityczne królestwo, jedno polityczne i ekonomiczne, pod względem ekonomicznym zjednoczenie. A więc mamy tutaj jeden może pieniądz, jedna gospodarka, jedna ekonomia. I trzecia rzecz, która tutaj występuje, to jedna wspólna religia. To przymierze, ten okres kończy się właśnie, zaczyna się przymierzem z Noem, a kończy się niestety sądem przy wieży Babel, gdzie Pan miesza języki i dzieli ludzkość na narody, aby szukały Boga. Więc zaczęło się przymierzem z Noem, a kończy się sądem właśnie przy wieży Babel. Następny okres, który też występuje tutaj, to jest okres patriarchów. Ten okres patriarchów jest okresem od Abrahama do sądu nad Egiptem, gdyż kiedy Pan powoła Abrahama, zawiera z nim przymierze. Abraham składa Bogu ofiarę i przez tę ofiarę to przymierze jest zapieczętowane, a potem następny jest Izaak i Jakub i rodzina Jakuba i 12 patriarchów idą do Egiptu i tam rozrastają się w tak zwany potężny naród izraelski.
Pan Bóg spuszcza sąd na Egipt i ten sąd nie spada na tych, którzy korzystają z tej wspaniałej ofiary baranka paschalnego, który wskazuje na Pana Jezusa. Trzeba powiedzieć, że nie tylko Egipcjanie, ale też i Żydzi, albo więcej, może złe słowo Żydzi, tylko Izraelici również służyli bogom egipskim. Bóg, doświadczając Egipt i bogi egipskie, czy bogów egipskich, pokazał Izraelowi, kto naprawdę jest Bogiem. I ci, którzy mieli bojaźń w sercu, wykonywali dokładnie polecenia Pana Boga. I ten baranek paschalny uratował po prostu wielu, którzy mogli pomazać na odrzwia i oba nadproże drzwi. Później mamy następną sytuację, że kiedy spada ten sąd, Izrael wychodzi z Egiptu. Więc mamy prostą rzecz, widzimy tutaj, że pod postacią tego baranka jedni byli osądzeni przez Boga w postaci plag, a niektórzy uniknęli tego sądu właśnie dzięki barankowi. Następny okres to jest okres zakonu, który został zawarty na górze Synaj jako przymierze z Bogiem. Bóg wtedy daje księgę Izraelowi, aby postępował zgodnie z jej wskazaniami, co Izrael chętnie przyjmuje i oczywiście przyrzeka Bogu, że będzie postępował zgodnie z jego prawem. Wiemy, że niestety tak nie było. Izrael zbaczał z Bożej drogi, Pan Bóg go wychowywał. 10 plemion zostało rozproszonych. Dwa plemiona, Juda i Beniamin, poszli do Egiptu i oczywiście po pewnym czasie wracają, po 70 latach wracają na góry izraelskie, aby odbudowywać swoje państwo. No niestety nie udało się to specjalnie pod tym względem, że nie było króla aż do czasów Machabeuszy, gdzie potem Hasmonejczycy byli królami, a później Idumejczycy również za czasów panowania rzymskiego również panują w Izraelu. A więc kończy się okres zakonu sądem nad Bożym ludem, z którym Pan Bóg zawarł przymierze. Pierwszy ten sąd spadł na Pana Jezusa, który umarł za wszystkie grzechy tych, którzy w jakikolwiek sposób, nie wypełniając zakonu, zasłużyli na po prostu karę. W Jezusie jest tego wszystkiego było odkupienie.
Dalej trzeba powiedzieć, że z chwilą śmierci Pana Jezusa kończy się zakon, ponieważ zasłona świątyni jest rozdarta, droga do Boga jest wolna. Powstaje w Pięćdziesiątnicy Kościół i to jest nowy okres. Natomiast Żydzi, i którzy jednak odrzucili zbawienie w Panu Jezusie Chrystusie, po 40 latach oczywiście zostają osądzeni i w roku 70 świątynia zostaje zburzona. Upływa 40 lat Bożej cierpliwości i Pan Bóg zajmuje się Kościołem. Kościół powstaje w dniu Pięćdziesiątnicy na podstawie przyjętego przez wierzących ludzi pojednania z Bogiem poprzez Golgotę. Duch Święty zostaje wylany, bo Jezus został uwielbiony. Więc ludzie wierzą w Pana Jezusa Chrystusa <coughs> i doświadczają właśnie cudownej łaski zbawienia. A więc okres Kościoła również zaczyna się wylaniem Ducha Świętego, a kończy się pochwyceniem. To jest właśnie okres Kościoła. Następny okres to jest taki okres króciutki, przejściowy. Związany jest tutaj też z Kościołem, ale też z milenium. On jest między czasami Kościoła a czasami milenium. Czytamy, że nastanie wielki ucisk zaraz po pochwyceniu. I dzięki temu będzie to czas zbawienia Izraela. To jest to, co Pan przyrzekł Izraelowi, że dostąpią zbawienia. Następnym okresem to jest oczywiście okres Królestwa, milenium. Również zaczyna się podobnie jak Kościół, bo rozpoczyna się nie tylko przyjściem Chrystusa, ale rozpoczyna się też wylaniem Ducha Świętego i sądem nad żywymi narodami. A więc i ten okres trwa do sądu ostatecznego, gdzie potem kończy się ten okres Bożym Sądem. Następny okres już to już wieczność. W związku z tym tutaj jest ta rzecz bardzo ważna i istotna, aby można było cieszyć się Bogiem i Jego zbawieniem. Zwróćcie uwagę, że na przestrzeni całej Biblii mamy do czynienia z różnymi Ewangeliami. Wszystkie prowadzą do Chrystusa, ale mają troszeczkę inne zasady. Na przykład pierwsza Ewangelia występuje w Biblii jako Ewangelia wieczna. Jest to Ewangelia o Stwórcy i stworzeniu. Że i tu odgrywa główną rolę, odgrywa sumienie. Ludzie, którzy mają problem z sumieniem, szukają Boga i zadośćuczynienia za swoje postępowanie i składają ofiary. I to widzimy na samym początku już, że nie tylko naród żydowski, czy też izraelski, czy Hebrajczycy składają ofiary i patriarchowie, ale również i różne narody. Niestety z czasem zbaczają z drogi monoteistycznej i idą w politeizm, ale to już jest właśnie historia narodów. I tu odgrywa rolę sumienie. Apostoł Paweł w liście do Rzymian w drugim i trzecim rozdziale mówi właśnie o tym, że Bóg będzie sądził właśnie pogan, którzy nie znali Chrystusa, ani nie znali zakonu, będą sądzeni na podstawie sumienia. No oczywiście na sądzie ostatecznym. Jeśli chodzi o Ewangelię zakonu, to jest przestrzeganie prawa, ponieważ napisane jest, że kto wypełni prawo, przez nie dostąpi życia wiecznego. Oczywiście nie można było wypełnić prawa bez wiary. Była wiara potrzebna, ponieważ Bóg modlącemu udzielał Ducha Świętego, aby ten mógł po prostu chodzić w prawie i to prawo wypełniać. A więc mamy też i taką Ewangelię, która mówi o tym, że wiara i wypełnianie prawa może prowadzić ludzi do zbawienia. No, oczywiście. Dlatego napisane jest, że nikt z samych uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony, potrzebna jest jeszcze wiara. A więc tak to mniej więcej wygląda. Natomiast jeśli chodzi o jeszcze inne Ewangelie, to jest Ewangelia o Królestwie. Ewangelia mówi tutaj, musisz się na nowo narodzić w Królestwie, na przykład do Nikodema, tak? Nie ujrzysz Królestwa Bożego, tak? Więc mówi o Królestwie Bożym. Natomiast będzie tutaj różnica chrztu w Duchu Świętym, ale to za chwilkę sobie powiemy. Natomiast następna Ewangelia to jest Ewangelia łaski Bożej. Ta Ewangelia mówi, że musimy się na nowo narodzić w Chrystusie, prawda? Zwróćcie uwagę. Ewangelia o Królestwie, musimy narodzić się w Królestwie. Ewangelia łaski Bożej, musimy narodzić na nowo w Chrystusie. I teraz mamy tutaj dwa różne chrzty. Mowa jest o tym, Że kiedy Duch Święty będzie chrzcił, to ludzie będą ochrzczeni w Królestwo. To jest bardzo ważne, czyli jeśli nie posiądą Ducha Świętego, nie wejdą do Królestwa. A przecież Duch Święty, jego zadaniem jest spowodowanie odrodzenia, czy nowego w ogóle narodzenia, prawda? Czyli mamy tu zupełnie całkowite odrodzenie wewnętrzne człowieka poprzez duchową obecność Boga w duchu, tak? No i właśnie ten chrzest tutaj się odbywa w Królestwo, a w czasie łaski w Chrystusa, bo On jest tym ciałem, do którego należymy. Więc tutaj list do Koryntian się kłania, 12 rozdział, który mówi, że w jednym duchu zostaliśmy ochrzczeni wszyscy w jedno ciało. Chwała Bogu za to, że tak jest. Więc to jest właśnie dzieło Ewangelii o Królestwie. Ta Ewangelia o Królestwie ma jeszcze jedną bardzo ważną cechę. Człowiek, który tej Ewangelii uwierzy, musi wytrwać do końca. Dlaczego? Dlatego, że nie jest odrodzonym człowiekiem. Będzie odrodzony dopiero w Królestwie. Natomiast tutaj nie jest odrodzonym człowiekiem i musi wytrwać do końca. I często ludzie mylą ten czas Ewangelii o Królestwie z czasem Ewangelii łaski Bożej i to powoduje mnóstwo zamętu, problemów, dlatego że w czterech Ewangeliach mamy Ewangelię o Królestwie, a nie o Kościele, ponieważ Kościoła wtedy jeszcze nie ma. Natomiast od dnia Pięćdziesiątnicy mamy nowe zasady i uczymy w ten sposób, że chrzest Duchem Świętym jest w ciało Jezusa, tak? Bo my wszyscy jesteśmy ochrzczeni w Jego ciało, w jednym duchu. Właśnie, tak jest mniej więcej to napisane i starałem się zacytować jak najwierniej. A więc jest to istotna rzecz, abyśmy też o tym pamiętali. To widać bardzo dobrze na przykładzie czterech Ewangelii, że cztery Ewangelie są przeciwieństwem, jak gdyby, bo Izrael miał ziemską obietnicę. Pamiętajmy o tym, że Królestwo Boże, które było dane Izraelowi, dotyczy ziemi. Natomiast nasze królestwo dotyczy nieba, dlatego że Żydzi mają być ochrzczeni w królestwo, a my w Chrystusa. Jesteśmy ochrzczeni. To jest bardzo ważne. Bo jeśli ktoś nie jest Chrystusowy, nie jest w Chrystusie, no to starym jest człowiekiem, tak? A jeśli jest w Chrystusie, to nowym jest człowiekiem.
No, te różnice są bardzo istotne, kiedy spojrzymy na różnicę między usprawiedliwieniem w Kościele a usprawiedliwieniem w Królestwie, czy w czterech Ewangeliach. Zwróćmy uwagę, że tam zupełnie inne obowiązują zasady, tak? Na przykład człowiek musi wypełnić prawo i musi wytrwać do końca. I to zbawienie jest procesem, gdzie na końcu tego procesu jest nagroda w postaci zbawienia i tak dalej. Natomiast tutaj mamy taką sytuację, że my nie jesteśmy zbawieni w procesie, tylko w akcie zbawienia, bo akt zbawienia polega na tym, że swoje życie składamy Bogu i On to życie po prostu kontynuuje na swoją chwałę. Tak to wygląda. Tak samo Ewangelia głoszona w dziejach apostolskich będzie się troszeczkę różniła, jak ktoś tam jest napisane najpierw Żydom, później Grekom. No, różnica jest kolosalna. Poganie się nawracają do Boga i otrzymują Ducha Świętego, natomiast Żydzi, nawracając się w wodach chrztu, wzywają imienia Jezus i Duch Święty na niektórych z nich wstępował i przyłączał ich do ciała Chrystusowego. Więc tutaj mamy końcem zakonu jest Chrystus dla każdego po prostu, kto wierzy. No cóż, kochani, niech Pan pobłogosławi swoje słowo i myślę, że jeszcze się usłyszymy, a jeśli macie jakieś pytania na temat Ewangelii, to oczywiście możecie takie pytania zadać. Postaram się na te pytania w najbliższym czasie po prostu odpowiedzieć. Ja wiem, że te tematy zagłębiają się, zazębiają się i one powodują to, że jeśli je znamy i rozróżniamy, to będzie nam o wiele, wiele łatwiej. Ewangelię o stworzeniu mogą głosić aniołowie, a Ewangelię łaski Bożej mogą opowiadać tylko ci, którzy tej Ewangelii łaski Bożej doświadczyli i rozumieją, co się w ich życiu oczywiście stało dzięki Bożemu Słowu i dzięki doświadczeniu, które mamy. Kochani, niech Pan będzie uwielbiony, niech z naszych serc płynie Ci chwała Boża w tym drogim imieniu Pana Jezusa. Do usłyszenia.